Czasami świat zatrzymuje się nagle. Odejście Joanny Kołaczkowskiej nie było tylko końcem jednej historii, było momentem, który poruszył tysiące serc. I choć łzy płynęły nieprzerwanie, pożegnanie tej wyjątkowej artystki zamieniło się w najpiękniejszy hołd pełen śmiechu, muzyki i głębokiej wdzięczności. Cześć, tu Alicja. Na kanale Alicja, Plotki Gwiazdy oddajemy głos pamięci. Dziś o pożegnaniu, które zostanie w sercach fanów i przyjaciół na zawsze. Joanna Kołaczkowska, o legenda polskiego kabaretu, gwiazda niezapomnianych skeczów, piosenek i chwil scenicznych, odeszła siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. Przez wiele miesięcy zmagała się z ciężką chorobą nowotworową. Choć wielu fanów i przyjaciół zaangażowało się w zbiórki na jej leczenie, los okazał się bezlitosny. Zmarła otoczona bliskimi, pozostawiając po sobie pustkę, ale i ogrom miłości. Ceremonia pogrzebowa, która odbyła się dwudziestego ósmego lipca, miała wyjątkowy, dwuczęściowy charakter. Najpierw bliscy, przyjaciele i fani uczestniczyli we mszy świętej, a następnie zgodnie z ostatnią wolą artystki odbyła się świecka uroczystość pożegnalna, wypełniona muzyką, wspomnieniami i śmiechem. Zamiast patosu prawda. Zamiast wieńców prośba o wsparcie dla organizacji charytatywnych. To był gest, który idealnie oddawał wrażliwość i klasę Joanny Kołaczkowskiej. Wzruszający wpis opublikował Dariusz Kejmis z kabaretu Hrabi. Wasza obecność przy grobie A C I, wasza miłość i pamięć wzruszają nas do głębi. Każdy kwiat i każdy znicz to pieczęć waszej pamięci, grób A C I jest nimi gęsto ostemplowany. Mamy małą prośbę, jeśli przyniesiecie nowy znicz, zabierzcie proszę choć jeden wypalony. Dzięki temu wspólnie zadbamy, by miejsce spoczynku A C I było tak piękne, jak ona sama. Wspomnienia z pogrzebu przywołał też Robert Motyka w rozmowie z Plejadą. Jak podkreślił, nawet w tak bolesnym dniu znalazło się miejsce na śmiech nie dla ucieczki, ale jako forma wdzięczności i pamięci. Podczas uroczystości rozbrzmiewały piosenki Edyty Bartosiewicz, zespołu Raz, Dwa, Trzy, a także przyśpiewki i kabaretowe fragmenty z twórczości samej Joanny. To one, przeplatane z łzami, dawały ludziom siłę. Ktoś kiedyś powiedział, żeby nie brać życia aż tak bardzo poważnie. I ja też w to wierzę, mówił Motyka. Nawet w czasie powstania działały kabarety. Humor daje nam życie. Potrzebujemy go. To przesłanie było obecne przez całą ceremonię, że śmiech nie musi być sprzeczny z bólem. Że uśmiech to też łza, tylko skierowana do środka. Dla tych, którzy kochali Joannę, był to sposób, by ją naprawdę pożegnać nie milczeniem, ale wdzięcznością za to, jaką była osobą.
Joanna Kołaczkowska zostawiła nam coś więcej niż rol i piosenki. Zostawiła czułość, inteligencję i umiejętność widzenia świata z perspektywy dobroci i dystansu. Jeśli chcecie, zostawcie komentarz, opowiedzcie, za co ją ceniliście. Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, gdzie pamięć żyje nadal i gdzie nie zapominamy, że nawet śmierć można pożegnać uśmiechem.